Powiedz sobie szczerze, ile razy się obwiniałaś, że nic z tym nie zrobiłaś, że nie zrobiłaś nic w kierunku swojego marzenia. Mówiłaś, że nie masz wystarczająco siły. Zaczynałaś wiele różnych projektów, których nie dokańczałaś. Porównywałaś się do innych. Mówiłaś, że to nie jest jeszcze ten czas, że jesteś zbyt słaba, żeby zacząć coś swojego. Ale nie obwiniaj się. To nie chodzi o to, że ty jesteś leniwa, tylko w twojej głowie, w twoim umyśle istnieją schematy, na których po prostu funkcjonujesz i jedziesz. Ale nie przejmuj się, bo jest to bardzo łatwe do zmienienia, że będziesz mogła osiągać swoje cele i spełniać w końcu swoje marzenia i iść do przodu. O tym mówiłam na webinarze, który się odbył ostatnio, więc jeżeli chcesz, to napisz w komentarzu webinar, a wyślę Ci link i obejrzysz sobie wszystko. A jeżeli jesteś już gotowa do zmiany i chcesz więcej, 31 sierpnia startuje kurs Transformacja w 4 krokach, do którego bardzo serdecznie Cię zapraszam. Jeżeli chcesz otworzyć coś swojego, jeżeli chcesz być freelancerką i zacząć swój biznes albo rozwijać swój biznes, ale w oparciu o energię, z którą się urodziłaś, energię żeńską. Zapraszam Cię serdecznie do dołączenia.